Hej, hej, witam wszystkie lwy na tym czytaniu na styczeń 2025 z kart tarota. Przepraszam za tak spore opóźnienie, ale niestety styczeń dla mnie zaczął się bardzo intensywnie, dużo pracy, dużo spraw do załatwienia, a nie chciałam Was zostawić bez czytania, także spóźnione, ale jest, mam nadzieję, że wciąż na nim skorzystacie. Tak jak zawsze przygotowałam tutaj dla Was sferę miłosną dla par, dla singli, sferę zawodową. No i w tym miesiącu, w tym roku mam dla Was tutaj kartę wyroczni, bo tego czytania, tak jak w tamtych czytaniach, pojawia się energia ogólna każdego miesiąca. Te karty pochodziły z czytania rocznego. Jeszcze takiego czytania nie zrobiłam, więc ogólnej energetyki tutaj dla Was nie mam, ale przygotowałam dla Was kartę wyroczni jako taką właśnie energię ogólną, jakieś wskazówki, przekaz dla Was, przesłanie właśnie z kart wyroczni. Przy okazji witam wszystkie nowe dołączające tutaj osoby, jest mi bardzo miło i będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, dołączycie właśnie poprzez subskrypcję do mnie i zapraszam też w dalszą przestrzeń na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku. Link znajdziecie w opisie tego wideo. I zacznijmy sobie od tej karty wyroczni, która się tutaj dla Was pojawiła i macie kartę mówiącą o dzwonieniu w dzwonki. I ta karta mówi o tym, że jakby jest to energia dźwięku i dźwięk, jak wiadomo, jest też oczyszczający, więc dźwiękiem można wypędzić różne złe energie. No i ogólnie chodzi tutaj w tej karcie o to, że może być w Waszym życiu jakieś negatywne energie, jakieś niskie wibracje, które gdzieś wokół Was krążą. Mogą to być ludzie, mogą to być miejsca, jakby niskie wibracje osiadają gdzieś w różnych kątach w Waszym domu, w Waszym życiu. I mogą to być na przykład ludzie, mogą to być osoby, które gdzieś w Waszym życiu istnieją i one wręcz działają na Was dołująco, tak naprawdę. Gdzieś mają w sobie takie niskie wibracje, że mimo to na przykład trzymacie te osoby w swoim życiu, ale wiecie, że one w jakiś sposób Wam szkodzą, że zamiast wnosić do Waszego życia coś dobrego, coś pozytywnego, to działają wręcz przeciwnie. I tutaj ta karta nawołuje do tego, żeby po prostu te osoby, te niskie wibracje wypędzić ze swojego życia, oczyścić swoje życie. Właśnie tutaj styczeń jest takim nowym, świeżym początkiem, żeby oczyścić się właśnie z jakichś negatywnych, niskich wibracji, które gdzieś Wam w Waszym życiu, że tak powiem, szkodzą po prostu. I zacznijmy sobie od sfery miłosnej, jeśli macie jakąś osobę. No tutaj właśnie pokazuje się jakieś bolesne zakończenie jako rada. I no nie dla wszystkich musi to oznaczać bolesne zakończenie, w sensie zostawianie swojej osoby, ale pokazuje się tu jakaś decyzja. I jest tutaj coś takiego, że macie energię takiego Troszkę odpoczynku, ale też właśnie złapania takiego oddechu przed jakąś decyzją. Więc jakaś decyzja tutaj będzie musiała zapaść i możecie być bardzo jakby nabierać tej determinacji do tego, by albo dla części z Was spróbować jeszcze raz. Jest przynajmniej taka chęć spróbowania czegoś, jakby zbieracie siły na to, by jeszcze coś spróbować. Nie wiem, o co tu może chodzić. No, dla części z Was może tak być, że jesteście w relacji, która no, jest dosyć ciężka i zastanawiacie się, czy próbować dalej. No tutaj jako karty rady by Wam radziły, by no walczyć. Więc dla części z Was może być jakby wykłócanie się o coś i być może okaże się, że to nie ma sensu i trzeba to zakończyć, bo macie tutaj dziesiątkę mieczy. <clears throat> Może to być tak, że mogą być też targać Wami różne emocje, możecie kierować się emocjami i tak jak powiedziałam, no dla części z Was może być tak, że zastanawiacie się nad tym, czy próbować dalej i tutaj być może trzeba walczyć. Mimo jakiegoś bólu trzeba o to walczyć, ale też wiadomo, jakby spójrzcie na to na logikę, uważajcie, by właśnie te emocje nie przysłoniły Wam zdrowego rozsądku i wybór nie był taki emocjonalny, tylko tak jak tutaj też ta karta nawiązuje, jeśli to są jakieś niskie wibracje, które Wam szkodzą, które wnoszą do Waszego życia więcej złego niż dobrego, no to tutaj warto by było się zastanowić, karty by Wam radziły nad jakimś rozstaniem, rozejściem, zakończeniem. Ale tak jak tu powiedziałam, dla części z Was może chodzić o to, że po prostu trzeba walczyć, trzeba się wykłócić, trzeba coś powiedzieć takiego, żeby coś mogło się zmienić, bo tutaj tak jakby stoicie na takim trochę rozdrożu, niby są emocje, niby są uczucia, ale jakby w pewnym sensie możecie być zrezygnowani już, czy dalej o to walczyć, więc tutaj dobrze sobie to przemyślcie, jeśli chodzi właśnie o tą kartę, bo ona tutaj to dopełnia, także jakby jest to jakieś wezwanie do tego, żeby się z czegoś oczyścić, więc czasami może chodzić o to, że po prostu musicie komuś dosadnie, dobitnie coś powiedzieć, takiego, co może nawet rozpętać ogień i wojnę i kłótnię, agresję, ale po prostu trzeba coś powiedzieć, nawet jeśli kogoś miałoby to zaboleć, to trzeba podjąć decyzję, idziemy w tą stronę, czy w tą i próbujemy dalej, czy po prostu już jesteście na tyle zrezygnowani, że kończycie to. Jeśli chodzi o singli, tutaj jest również, tak jak i w relacjach, jakaś decyzja do podjęcia. Macie dwie karty tak naprawdę, mówiące o jakichś przemyśleniach, dużo takiego logiki, dużo myślenia, analizowania i być może podjęcia jakiejś decyzji, która wiodłaby Was w kierunku spełnienia, więc jeśli poznacie jakąś osobę, tutaj jest też właśnie współpraca, więc możecie poznać osobę, która nie dość, że będzie jakiś ogień i pasja, determinacja do tego, by razem coś stworzyć, razem coś zdziałać, ale też taka współpraca.
Więc bardzo dobrze to wygląda. Mogą być jakieś rozmowy, dzielenie się swoimi pomysłami, jakimiś decyzjami do podjęcia, także dobrze to wygląda. Możecie właśnie razem współdziałać, współpracować, jak tu coś razem coś stworzyć, jak tu stworzyć takie swoje miejsce na ziemi, bo macie tu właśnie kartę świata, więc tutaj dla Was może być jakaś decyzja, która wiodłaby Was w kierunku spełnienia. Jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, tu wygląda to dobrze, ale nie wiem z jakiego powodu, no pojawia się tutaj trochę ciemnej energii i to właśnie też może nawiązywać do tej karty, która się tutaj pojawiła, czyli jakichś niskich wibracji, które gdzieś nas w tym polu zawodowym mogłyby się pojawiać, bo jest dziesiątka monet. Dziesiątka monet w sferze zawodowej, no to raczej bardzo pozytywna karta, bo ona mówi o takim spełnieniu, bezpieczeństwie, więc raczej finansowo powinno być tutaj spełnienie, tym bardziej, że macie tutaj też czwórkę buław, więc powody do świętowania, więc mogą tu być jakieś osiągnięcia, ale pojawia się jakiś diabeł, więc to mogą być jakieś manipulacje, jakieś cienie, może wasze jakieś wewnętrzne cienie, czy jakieś, nie wiem, uzależnienia, czy ktoś by tutaj w jakiś sposób manipulował. Także jako rada tutaj dla Was, no słuchajcie swojej intuicji, swojego jakby takiego prowadzenia. Jeśli są jakieś ciemne strony czegoś w Waszej sferze zawodowej, czy nie wiem, ktoś w jakiś sposób manipuluje, tu trzeba by było być może z tym asem mieczy powiedzieć, co się myśli. Może po prostu przyjdą Wam jakieś myśli, przyjdą Wam jakieś przemyślenia a propos, nie wiem, jak wyeliminować, bo ogólnie jest dobra energia, ale pojawia się jakiś cień. Także być może to są jakieś przemyślenia, jakieś, może Wam przyjść taki moment olśnienia, że coś tutaj Wam nie pasuje, więc jeśli jest u Was jakaś niska wibracja, bo właśnie diabeł i szczególnie, że ta karta bardzo się to łączy, mówi o takich niskich wibracjach, więc nie wiem, jest tutaj ogólnie dobra energia, tak jak powiedziałam, spełnienia i bezpieczeństwa i powodów do świętowania, ale coś tutaj się takiego negatywnego wkrada, więc być może musicie sobie to przemyśleć i słuchać też właśnie swojej intuicji. Mogły to by być jakieś lęki, mogły to by być jakieś obawy o coś właśnie w tej sferze zawodowej. No to co, z kartą gwiazdy, no miejcie nadzieję, że po prostu wasze cele, czy coś tam się w tej sferze zawodowej zrealizuje. I no nie dajcie się jakimś takim negatywnym myślom, by trzeba było wypędzić z tej sfery zawodowej te negatywne wibracje, bo to mogą być osoby, które manipulują w jakiś sposób, negatywnie wpływają na waszą sferę zawodową i trzeba by było słuchać intuicji i przejrzeć, tą osobę. A mogą to być niskie wibracje, czyli wasze jakieś lęki wewnętrzne, coś, co wam w jakiś sposób szkodzi, bo jest tutaj, może być spełnienie marzeń i może być spełnienie na tym polu zawodowym, ale jednak gdzieś jest tutaj, krąży jakaś niska wibracja, więc zwróćcie na to uwagę, co może być tą niską wibracją na tej sferze zawodowej. To by było na tyle, lwy. Dziękuję Wam wszystkim za obecność. No i co? I do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!